Siemanko moi drodzy, ja jestem Lucik, a to przed wami kolejny film z Genshin Impact na moim kanale, kolejny poradnik dotyczący postaci i dzisiaj zajmiemy się widocznym tutaj Al Haithamem z bicepsami, z bicepsami, z boilerem, z... Mm, nie no, nie jestem spandosem, więc dopiszcie rzeczy w komentarzu, dziewczyny, a ja coś. Jak to poradnik? Dzisiaj zajmiemy się omówieniem tej postaci, czyli przede wszystkim jak go zbudować, jakie artefakty mu dobrać, jaką broń, z jakimi drużynami najlepiej współgra, jakie talenty mu farmić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To dzisiaj wszystko omówimy. Zapraszam was serdecznie do oglądania. Ogólnie Al Haitham jest dosyć często porównywany do mm, Keqing, potocznie nazywany Dendro Keqing, prześmiewczo w sumie. A i no cóż, ciężko tutaj odmówić ludziom racji, bardzo jego gameplay jest podobny do Keqing i mm, jeśli swoją drogą macie też Keqing, to zapraszam przy okazji was do poradnika, link macie w karcie i mm, w playliście, także możecie tam sobie przy okazji zobaczyć, no tam omawiałem jej gameplay. No i tutaj też w sumie nie ma co za dużo rzeczy do y, omówienia. Przede wszystkim jego elemental skill to po prostu taka teleportacja, tak jak u Keqing. O, uwaga raz jeszcze. Na początku walki mamy y, te dwa okienka, albo trzy miało być, nie wiem, nie pamiętam. I im bardziej zużywamy tego elemental skilla, tym więcej tych okienek znika. No i jak widzicie, znowu przestaliśmy bić y, od mm, obrażeń dendro. Więc to jest jednak, jednak y, taka różnica w porównaniu do y, Keqing. Natomiast jeśli będziemy zadawać mu non-stop, natomiast w, mm, jeśli będziemy dosyć maszować tymi atakami, to jednak ten elemental skill, mimo że jest krótki, to potrafi zadać tutaj Al Haitham bardzo dużo ciosów, więc myślę, że tutaj nie będzie jakimś to większym problemem. Natomiast jego burst jest bardzo prosty. Tak jak to było przy, w przypadku Keqing, po prostu pojawia się taki obszar A O E, gdzie są po prostu zadawane dosyć szybkie cięcia dendro. I w sobie to tyle, praktycznie sobie zwiedzam, nakładam reakcję mm, i po prostu napierdzielam Al Haithamem. Oj. No jak widzicie, mam tak potężną drużynę, że nawet Al Haitham za bardzo jakoś dużo do roboty nie miał. Ale jak widzicie, ten elemental skill można również, tak jak u Keqing, wykorzystać do, do wspinaczki, także fajnie, fajnie, wszystko fajnie. Tylko że tak jak w, w porównaniu do Keqing, jednak Al Haitham od razu się teleportuje. W przypadku Keqing oczywiście musimy dwa razy użyć tego elemental skilla. Dobra, to mniej więcej gameplay jest omówiony. Teraz przejdźmy do tej nudniejszej części, czyli artefaktów. A mój proponowany set artefaktów jest to Deepwood Memory. Jest chyba najprostszy tutaj set do zbudowania. Najczęściej farmiony, jeśli chodzi o te sety w Sumeru.
No i cóż, zacznijmy od kwiatka. Oczywiście atak, atak, crit rate, crit damage, taki e, artefakty jak najbardziej są przydatne. Oczywiście jeśli macie na przykład troszeczkę tutaj, mm, czekajcie, gdzie to jest? O, jeśli macie troszeczkę w subsecie Elemental Mastery, tak jak tutaj na przykład mam w piórku, też jest bardzo e, dobry pomysł, gdyż Al Haitham jednak czerpie dodatkowy bonus z Elemental Skilla e, do obrażeń, e, więc e, Elemental Mastery jak najbardziej, e, żebyście mieli jak najwięcej, tym bardziej, że nawet w Sandsie, jeśli będziecie zamiast ataku, tutaj przypadkowo mam atak niestety. E, dobra, no to jest konto mojej siostry, więc tutaj ten Al Haitham nie jest idealnie zbudowany. Jednakże w Sandsie tutaj powinniście mieć Elemental Mastery zamiast ataku właśnie. Dlatego to jest właśnie tutaj taka różnica w porównaniu do innych D P S-ów, żeby tutaj Al Haithama budować pod Elemental Mastery. Kubek wiadomo, dendro Damage Bonus i też Crit Damage, Crit Rate i jak najwięcej ataku i Elemental Mastery, żebyście mieli w substatach. Czapka to Crit Rate albo Crit Damage, zależy, czego wam brakuje. Statystyki powinniście mieć mniej więcej takie, jeśli chodzi o crit, to sześćdziesiąt, im więcej tym lepiej, od sześćdziesięciu w górę, no i crit damage od stu pięćdziesięciu w górę. No tutaj jak widzicie, mojej siostrze udało się nieco więcej wykręcić tych statystyk. No i Elemental Mastery, im więcej, tym lepiej. Tak koło dwustu jakby się wam udało z Sandsem wycisnąć i plus z innych subsetów na artefaktach. Oczywiście jakby było więcej, to też by się, fajnie by było. Jeśli chodzi o bronię, tutaj mojej siostrze udało się zdobyć tego e, mm, obecnego na Weapon Bannerze niedawno Al Haithama Light of Foliar Incision. Jest to chyba najlepszy miecz na Al Haithama, ale oczywiście inne bronie takie jak The Black Sword z P P, y, Amenoma, Black Cliff. Mm, niektórzy ludzie na przykład nakładają mu jako broń y, Iron Sting ze względu na Elemental Mastery. To moim zdaniem nie jest głupim pomysłem, ale jednak taki Sacrificial czy właśnie Black Sword albo The Feud, znaczy The Flute, czy Royal Longsword, no takie po prostu krytowe rzeczy albo atakowe rzeczy, takie właśnie rzeczy krytowe czy atakowe możecie mu dawać. Też powinno być kicior. Jeśli chodzi o konstelację, to tutaj u Al Haithama bardzo dużo się słyszało dobrego o jego C jeden. Jeśli chodzi o C dwa, to jest zwiększenie tych staków, tych takich czterech, tych trzech szkiełek o dodatkowe jedno, dodatkowe jedno, więc no to już zależy od was. Jeśli chodzi o talenty, sześć, dziewięć, dziewięć, moim zdaniem tutaj wszystkie warto yy, levelować, ale z naciskiem oczywiście na Elemental Skilla i Bursta. Więc tutaj jakby talenty są bardzo poprawnie zrobione. No i podsumowując build Al Haithama, sześćdziesiąt crit rate'a, im więcej tym lepiej i sto pięćdziesiąt crit damage'a co najmniej w górę, żeby to poszło i będzie bardzo dobrze. No i oczywiście w Sandsie zamiast ataku Elemental Mastery, żebyście to nie pomylili z innymi D P S-ami i będzie wszystko dobrze.
Z artefaktów też bardzo dobry jest tutaj Gilded Dreams ze względu na Elemental Mastery w dwóch częściach oraz że w czterech częściach bardzo mm, ten set zyskuje na robieniu właśnie reakcji za pomocą Elemental Mastery, więc to jest również rekomendowany set na Al Haithama. Jeśli chodzi o statystyki na artefaktach z tym samym setem, tutaj nic się nie zmienia, również w Sancie powinniście mieć jak najwięcej właśnie tego Elemental Mastery. Tylko po prostu musicie się bardziej skupić na reakcjach i wszystko powinno być dobre z tym setem. Właśnie fajne jest w, far w farmieniu tego domainu tutaj to, że y, tutaj farmicie oba te sety naraz, Gilded Dreams czy Deepwood Memories, po prostu które wam lepsze statystyki wyjdą, taki set sobie po prostu dobierzecie. Więc to, czy Deepwood Memories, czy Gilded Dreams sobie ubierzecie, one te sety oba są, wydaje mi się, tak samo dobre, to, taka jest moja opinia, tylko po prostu tutaj musicie się bardziej koncentrować na reakcjach, ale w przypadku Deepwood Memories, jeśli też będziecie się koncentrować na reakcjach, to też tym bardziej wam to powinno oddać, tak naprawdę, więc to już jest kwestia waszego szczęścia lub gustu. No, ja oczywiście, nie, osobiście jednak dobrałem tutaj set w mojej siostrze, bo ja budowałem tego Al Haithama po części. Wybrałem tutaj Deepwood Memories, bo po prostu było tutaj więcej nadfarmionych z tego setu artefaktów i to jest w sumie jedyny powód, dla którego Al Haitham w moim przypadku, w przypadku mojej siostry jest po prostu dobrany przy tym secie. Więc Gilded Memories albo Deepwood, jeden ciul, oba te sety są dobre na Al Haithama. Tylko kwestia, żebyście wyfarmili bardzo dobre artefakty. Jeśli chodzi o proponowane przeze mnie postacie, no tutaj myślę, że myślę, że dobranie postaci nie powinno wam sprawić dużo problemów, ponieważ gdyż iż Al Haitham z racji, że jest dendro postacią, będzie potrzebować aplikatorów z różnych żywiołów, jak na przykład Fischl, który by nadawała na przeciwników Elektro, Sangoyomi jako Komi jak, yy, nakładająca Hydro, a i Venti na przykład tutaj jako taki pomocnik zbierać wszystkich przeciwników w jedno miejsce. Naprawdę tutaj do Al Haithama bardzo łatwo dobrać teamy. Możecie na przykład taki team właśnie dobrać, taki team, na przykład taki team, czy na przykład taki team, no to naprawdę o, tutaj was ogranicza po prostu was, własna wyobraźnia. Im więcej elektro postaci, Hydro czy Pyro postaci w teamie, tym lepiej, a na postacie również skorzystają, bo po prostu ich, zwłaszcza taka Faruzan, Kazuha czy Venti, po prostu mają, ich zadanie jest takie, żeby po prostu zbierać większość słabszych przeciwników w takie hilichurle w mniejsze grupki i tyle. To jest ich jedyna rola.
A taki Al Haitham po prostu sobie podchodzi i napierdziela, robiąc reakcję. I to jest w sumie najprostsze w tym gameplayu Al Haithama. Banalnie proste, więc jeśli szukacie jakiegoś takiego przyjemnego D P S-a dendro, to Al Haitham jest tutaj świetnym wyborem, jednym z niewielu tak naprawdę póki co. Jeśli komuś się nie poszczęściło i nie dostało się właśnie takiej na hity, Baizhu i tak dalej, to właśnie tutaj Al Haitham jest spoko wyborem. I to w sumie jest tyle, jeśli chodzi o ten poradnik z Al Haithama. Jeśli coś pominąłem, jeśli o czymś zapomniałem, czegoś szczególnego, czegoś ważnego nie wspomniałem, no ja niestety na co dzień nie gram Al Haithamem. Tutaj moje tutaj konto, tutaj konto z tym Al Haithamem użyczyła mi moja siostra, którą serdecznie pozdrawiam, więc mm, bez pytania. <laughs> Więc bardzo jest wysoce prawdopodobne, że o czymś pominąłem, więc jak klasycznie tutaj proszę was o komentarze, jeśli ktoś gra na co dzień Al Haithamem, o czymś nie wspomniałem, czegoś nie wyjaśniłem konkretnego, to oczywiście widzę tutaj, liczę tutaj na was, moi drodzy weterani, gracze Genshina. Przy okazji zapraszam was oczywiście na Discorda, gdzie również możecie sobie podpytać dodatk- o dodatkowe rzeczy, o dodatkowe szczegóły na temat tego jegomościa i nie tylko, jeśli macie ogółem problem z budowaniem postaci, to tam na Discordzie Lucikowe Ancymonki, Lucikowe Ancymonki, możecie sobie podpytać innych graczy. Miła atmosfera, także zapraszam, link macie w komentarzu i w opisie. No i subskrybuj ten kanał, żeby być na bieżąco z następnymi filmami genshinowymi, z poradnikami oraz z oceną kont i nie tylko. Komentował Lucik, jak zawsze, i trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Hej!
Use a guide how to live this lifetime. I don't really have time, but you might listen to this, listen to that. Do whatever the fuck you want. Freestyle Friday, twenty-six.